Cześć, mam na imię Dorota, jestem właścicielką Crazy Coral oraz dystrybutorem Reef Factory. Opowiem Wam dzisiaj o jednych z najbardziej fascynujących koralowców, o trachyphylliach. Zapraszam. Trachyphyllie rozświetlają akwaria morskie. Dzisiaj zgłębimy się w ich pochodzenie, wyjątkowe cechy, wymagania dotyczące hodowli i pielęgnacji w akwarium. Trachyphyllie to rodzaj koralowców znalezionych w ciepłych wodach Indo-Pacyfiku. Występują naturalnie na rafach koralowych zwykle na głębokości od pięciu do dwudziestu metrów, gdzie woda jest ciepła, lecz z umiarkowanym nasłonecznieniem. Trachyphyllie należą do koralowców L P S, czyli tak zwanych koralowców o długich polipach, do grupy koralowców wielkopolipowych. Koralowce te charakteryzują się wyrazistymi, żywymi barwami oraz fascynującymi formami. Znane są z dużej, mięsistej budowy polipów, które w nocy często rozprężają się, tworząc spektakularny widok. Jak pielęgnować trachyphyllie w akwarium? Trachyphyllie to koralowce o średnich wymaganiach. Optymalna temperatura wody powinna oscylować wokół dwudziestu czterech do dwudziestu siedmiu stopni. Latem w naszych domowych, lekko przegrzanych akwariach trachyphyllie czują się dobrze. Nie przeszkadza im nawet temperatura dwudziestu siedmiu stopni. Natomiast wrażliwe są na niskie pH. Preferują pH w zakresie od osiem przecinek jeden do osiem przecinek cztery, a K H powyżej ośmiu. Kluczowe dla nich jest również równowaga w przepływie wody. Powinien być on umiarkowany, aby nie uszkodzić delikatnych polipów. Oświetlenie powinno zostać dostosowane do ich potrzeb. Preferują umiarkowane światło, najlepiej imitujące ich naturalne środowisko. Dobrze czują się w dolnych partiach zbiornika, często osłonięte skałą. Nie należy ich układać w górnych przestrzeniach w akwarium bezpośrednio pod lampą. Trachyphyllie karmione są drobnym pokarmem zawiesinowym, takim jak zamrażony plankton, mikroskopijne krewetki czy rozbite mięso mięczaków. Mrożony pokarm można zblendować. Pamiętajcie, że do rozmnażania pokarmu stosuje się solankę, a nie słodką wodę Rodi. Dzięki temu pokarm będzie opadał do jamy gębowej koralowca. Zaleca się karmienie dwa trzy razy w tygodniu, szczególnie wieczorami, kiedy polipy są najbardziej aktywne. Pamiętajcie, żeby po karmieniu nie zostawiać ich bez cyrkulacji, bo jeśli nie będą oczyszczane przez prąd wody, mogą mieć problem z usunięciem zbędnych produktów przemiany materii i zachorować. Trachyphyllie nazywa się często nocnymi kwiatami akwarium. Wieczorami i w nocy rozszerzają swoje polipy, tworząc niesamowity widok. Prezentują wtedy całe swoje piękno. Zdrowe trachyphyllie wykazują intensywne kolory i rozpostarte polipy. W przypadku problemów zdrowotnych kluczowe jest sprawdzenie i dostosowanie parametrów wody. Jeśli trachyphyllia traci kolor, może wymagać przestawienia w cień i karmienia bardzo drobnym pokarmem. Jeśli jest bardzo osłabiona, może mieć problem z trawieniem dużych kawałków mięsa. Regeneracja tkanki u trachyphylli bardzo wspomagana jest przez jod. Koralowca można poddawać piętnasto-dwudziestominutowym kąpielom z jodem oraz należy sprawdzać, czy w akwarium nie ma niedoborów tego pierwiastka. Należy unikać miedzi, gdyż jest ona bardzo toksyczna dla tych koralowców.
W naturalnym środowisku koralowce te rozmnażają się płciowo. Rozmnażanie płciowe w akwariach jest rzadkością. Trachyphyllie mogą rozmnażać się bezpłciowo przez fragowanie. Ten proces jednak wymaga precyzji i ostrożności. Nie jest łatwy. Trachyphyllie dobrze współżyją w akwariach z koralowcami miękkimi oraz niektórymi mniej agresywnymi koralowcami L P S, takimi jak lobofylie czy symfylie. Zawsze jednak należy zachować odpowiednią przestrzeń pomiędzy nimi, aby uniknąć konfliktu. Trachyphyllie wykazują zdumiewającą fluorescencję pod oświetleniem U V oraz świetle niebieskim, które podkreśla ich piękno. Dlatego dużo lepiej wyglądają w oświetleniu L E D. Polecam lampę Reef Flare Pro Blue od Reef Factory. Pod nią zobaczycie te koralowce w Crazy Coral. Każda trachyphyllia ma unikalny wzór kolorów i wzrostu, co sprawia, że każdy egzemplarz jest wyjątkowy. Używa się określenia, że wzory na każdej trachyphylli są jak odcisk palca. Każdy koralowiec wnosi do akwarium swoją indywidualność. Trachyphyllie są wrażliwe na zakwaszenie oceanów. Utrudnia im to budowanie szkieletu. Mimo tolerancji na wyższe temperatury koralowce te odczuwają również negatywny wpływ ocieplenia się oceanów. Naukowcy poszukują metod optymalizacji rozmnażania płciowego tego koralowca, co pomoże w odbudowaniu w przyszłości populacji na rafie koralowej. Trachyphyllie są nie tylko piękne, ale również fascynujące pod wieloma względami. Od ich unikalnego wyglądu i zachowania po ich znaczenie w badaniach naukowych. Są one wspaniałym dodatkiem do każdego akwarium morskiego, pod warunkiem zapewnienia im odpowiednich warunków i pielęgnacji. A nie jest to trudne i każdy akwarysta powinien sobie bez problemu poradzić z tymi pięknymi zwierzętami. Jeżeli w swoich akwariach macie trachyphyllie, podzielcie się swoimi doświadczeniami. Jeśli zastanawiacie się nad ich zakupem i macie pytania, zapraszam do Crazy Coral. Dziękuję i do zobaczenia.